Dobrze, drodzy Państwo, to może zacznę od, od tematu, który jest no niejako na czasie, od bezpieczeństwa powodziowego. Mazowiecki Urząd Wojewódzki zorganizował takie spotkanie, które było poświęcone nowo opracowanemu programowi. Programowi bardzo, bardzo szerokiemu. To jest bezpieczeństwo powodziowe w, w regionie wodnym środkowej Wisły. Opracowanie to obejmuje kilkanaście lat do przodu i, i pochłania ze sobą, czy planuje pochłonąć dosyć duże zasoby finansowe. Jest to odpowiedź na, na zapotrzebowanie również powiatów z naszego terenu, które w dorzeczu Wisły się znajdują, a które tymi zagrożeniami powodziowymi zdecydowanie są, są objęte. I to spotkanie dotyczyło jednego z aspektów tegoż programu. Otóż wiele programów i wytycznych, zarówno wspólnotowych, jak i krajowych, zobowiązuje nasz kraj do prowadzenia również działań edukacyjnych i to w jak najszerszym zakresie, czyli nie tylko te twarde, nazwijmy to, działania polegające na wzbogacaniu infrastruktury i tak dalej, ale również edukację społeczną, czyli nauczenia naszych mieszkańców do, do życia i do reagowania, do życia na terenach zagrożonych i do reagowania, kiedy zagrożenia się pojawią. My jako gmina włączamy się w tej chwili w taki pilotaż polegający na tym, iż w naszych szkołach będą prowadzone, będzie prowadzony taki kurs pilotażowy, edukacyjny. Będą to dwie szkoły z naszego terenu wybrane nieprzypadkowo ze względu na to, że zagrożenia te tam występują, czyli to jest szkoła w Rybnie i szkoła w, w Rybienku. Zespoły szkół w Rybnie i zespół szkół w Rybienku i na razie dwie klasy z jednej i z drugiej szkoły z różnych grup wiekowych w tym programie będą uczestniczyć. Natomiast my już w tej chwili wiemy, że spróbujemy rozszerzyć, rozszerzyć, mimo że to jest pilotaż, oddziaływanie tego programu na również innych uczniów uczących się w tych szkołach, a także na ich rodziców. Spróbujemy zorganizować coś w rodzaju, na kanwie tego programu, takiego pikniku ekologicznego związanego również z wiedzą o tych zagrożeniach przeciwpowodziowych.